Vlogmas dzień 21.
Vlogmas 21.
And it is cold outside. We gather round the fireplace, and no one cares about yesterday. My favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day.
No już zwarci i gotowi. <laughs> Idziemy jeszcze do garażu po jedną rzecz. Zobaczcie, jak pięknie. I lecimy. Ale zimno, co? Fajny taki mrozek. Super. Ekipa załadowana. Teraz możemy się z wami przywitać. Dzień dobry, dzień dobry, Vlogmas.
Hej, hej.
Hej, Vlogmas 21, rozpoczynamy. Dzisiaj ma być bardzo zimno. Jest bardzo zimno, jest mróz.
Jest minus 9 teraz.
No ale słuchajcie, jest prawie biało, więc miejmy nadzieję, że nam się uda do świąt i będziemy naprawdę zasypani białym puchem. Udało nam się ogarnąć szybciutko wszyscy, także lecimy. No dobrze, moja ekipa mnie już podwiozła, jestem już pod salonem, bardzo się cieszę, tak jak wam mówiłam wcześniej, bo bardzo, bardzo dawno mnie u Sebastiana nie było i po prostu już tej wizyty potrzebuję, także oni jadą załatwiać swoje sprawy, a mamuśka <laughs> jedzie się troszkę porelaksować.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better.
Zobaczcie, dostałam prosecco i mówię, śmieję się do wszystkich, nie zakładam czapki. No nie no, piękne włosy, jak tu czapkę zakładać? Ale jest minus, <laughs> więc chyba jednak zaraz ją założę. Na minusie oczywiście jest. No i zobaczcie, włoski prezentują się tak. Jeszcze wam w domu pokażę. Troszkę podcięliśmy, odświeżyliśmy kolor, jest idealnie.
Kto to jedzie?
Nela i Leo.
Christmas memories, oh oh, la da da da, oh oh oh, la da da da, oh oh oh, la da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols.
No dobra, jesteśmy już w domu i muszę Wam powiedzieć, że ten kolor jest super. I co też ważne, no to wiadomo, ten kolor się wypłucze, ale ja chciałam trochę te włosy przyciemnić, dlatego że już były takie, wiecie, bez życia, bez koloru, takie jakieś słabe, Wam powiem, już źle wyglądały, a teraz jest po prostu idealnie. No i tak jak Wam mówiłam, Sebastian to jest osoba, która zawsze wie, czego ja chcę. Podciął mi też troszkę włoski, delikatnie końcówki, także tak, kochani, zawsze tak jakoś inaczej wyglądam po fryzjerze, takie mam wrażenie, wiecie, inaczej są włosy ułożone, są trochę odbite tutaj od nasady, dużo na nich jest różnego rodzaju produktów pielęgnacyjnych. No, ale też nie o tym, jestem bardzo podekscytowana, dlatego że, tak jak Wam mówiłam, planowaliśmy, już teraz to się wydarzyło, żeby Nel od stycznia poszła już do przedszkola i właśnie rozmawiałam z sekretariatem, rozmawiałam też z panią dyrektor, mamy miejsce dla Nelci, także Nel w styczniu pójdzie już do przedszkola. Bardzo się cieszymy, bardzo, dlatego że tak jak Wam mówiłam, jest bardzo towarzyska, bardzo często też jeździ z nami odbierać Leosia, zna panie, zna dzieci, także tak jak Wam mówiłam, czasem jest nawet tak, że ona mówi papa i ona nie idzie, tylko idzie do sali się bawić. Więc bardzo, bardzo się cieszymy, że będą razem chodzić do przedszkola i też fajnie, bo Leosia zerówka, ta przedszkolna, jest obok i w obok sali są właśnie maluszki, jest jeszcze sala pięciolatków, także wszyscy po prostu razem. Bardzo się cieszę, bardzo. Anelcia tylko chodzi ostatnio z plecakiem, <laughs> słuchajcie, po domu i mówi: Nela idzie do szkoły, Nela idzie do szkoły, po świętach, po świętach. Także Nelcia już naprawdę bardzo dużo mówi, a akurat zawsze jak chcę z nią jakąś tam przeprowadzić konwersację, słuchajcie, to nic nie mówi, jak kamera jest włączona, jak aparat jest włączony. No tylko jeszcze, słuchajcie, cały czas u nas ten temat nocnik kuleje, bardzo, bardzo kuleje. No ale mam nadzieję, że no już niedługo, tak? Ona już wiecie, jakby zgłasza swoją potrzebę, ale no tak jeszcze to u nas kuleje. Zobaczymy, mamy czas, mamy czas. Pamiętajcie, nic na siłę, nic na siłę, nie zmuszamy, dziecko jakby ma na to czas i w odpowiednim dla siebie momencie załapie. I jeszcze Wam właśnie chciałam pokazać ten prezent, bo tak do końca Wam go nie pokazałam. Sebastian zawsze mnie czymś zaskoczy. Zobaczcie, dostałam Prosecco i dopiero teraz zobaczyłam, że to jest taki mały, taka mała świąteczna ozdoba, aniołek i laska. Więc słuchajcie, ja Wam polecam Sebastiana zawsze. Kilka z Was też już, słuchajcie, do Sebastiana po moim poleceniu chodzi. Jest naprawdę świetny, przesympatyczny, zawsze super z nim się spędza czas, a do tego jest rewelacyjnym, super fryzjerem. Jak możecie zauważyć, ja już od lat do niego chodzę, nie zmieniam fryzjera i nie mam takiego zamiaru. Także dobra. Aha, no i Krzysiek też załatwił kilka spraw, coś tam Wam nagrał, jak dzieciaki szalały w galerii. Także Nelcia moim zdaniem ucieka teraz na drzemkę, bo jest naprawdę wyczerpana dzisiaj, wybiegana. Także Nelcia na drzemkę, no a my działamy dalej, lecimy z tym dniem. Jestem na sekundkę, słuchajcie, przy... Matko, myślałam, że on jest taki brudny, a to tak cień pada. Jestem na sekundkę przy bazylii, dlatego że, wiecie co, ja Wam często mówię, że... Boże, jak to w ogóle wygląda, jakbym jakąś tutaj reklamę bazylii Wam robiła. Bazylia na dzień dzisiejszy wygląda tak, no już nie za fajnie, ale jeżeli chodzi o bazylię, ja się bardzo też lubię czegoś dowiadywać od Was, więc Wy często piszecie, że Was czymś inspiruje, że lubicie jakieś tam ode mnie czerpać pomysły, inspiracje, jeżeli chodzi o dom, o dzieci, nie wiem, o jakieś tam produkty godne uwagi, o rzeczy jedzeniowe, dania. To ja też bardzo lubię, jak Wy czasem dajecie mi jakieś fajne wskazówki i oczywiście ja z nich, kochani, korzystam. Tak, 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 jeżeli Wy mi tutaj jakieś piszecie polecanka, to ja z tego korzystam i napisała mi jedna z Was, albo i więcej osób, nie jestem w stanie sobie przypomnieć, że wiecie, co z taką bazylią zrobić? Ja tego nigdy nie robiłam, a na przykład z koperkiem czy z natką pietruszki tak robię, z bazylią nigdy tak nie robiłam, żeby pozrywać listki bazylii, włożyć sobie do woreczka, czy to takiego z zamknięciem strunowego, czy po prostu do zwykłego woreczka i wrzucić do zamrażarki. I kiedy będzie taka bazylia nam potrzebna, to wtedy ją sobie wyjąć. Trochę wcześniej na pewno, no właśnie, bo teraz tak pomyślałam, że na przykład jak robię taki jakiś, nie wiem, sos, czy jak robię pesto, to okej. Ale jak na przykład robię pomidory z bazylią, to ona chyba musi troszeczkę odczekać, żeby się odmroziła. No nie wiem, w każdym bądź razie lepiej zrobić tak, jak mi poradziłaś, dziękuję Ci serdecznie. I po prostu pozbieram zaraz, pozrywam, o widzicie, te już się nie nadają, pozrywam listki, włożę do woreczka i do zamrażarki i będę miała w ten sposób zamrożoną, świeżą bazylię. Także ja się, kochani, zabieram do dzieła, zaraz wezmę woreczek, pozrywam listki i działam.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new, 'cause I missed you so.
Dzisiaj zapomniałam Wam powiedzieć, jakie szkody <laughs> na nas czekały. Czekajcie, poprawię sobie tylko rękawek. Także, no zobaczcie, dzisiaj ucierpiały te trzy bombki, ale na szczęście zostały od nich zawieszki na choince. Także dzisiaj Śnieżka zaszalała, słuchajcie, 4 bombki, no to już jest, powiem szczerze, ładnie. Także mam nadzieję, że zaraz tutaj coś z nimi zrobimy. A ja odpalam sobie dzisiaj, bo tamtą świecę już z Janki wypaliliśmy, więc odpalam sobie dzisiaj tą od Twinkle Candle. Przepiękny zapach grzanego wina. Przed obiadkiem, bo tam nam się robią te krokiety, takie zaraz Wam pokażę zresztą, przypomniało nam się, że mamy likier krówkowy.
No właśnie.
I naprawdę zapomnieliśmy, no nie? Chyba ostatnio, nie wiem kiedy próbowaliśmy, a trzeba korzystać.
A trzeba korzystać.
Także po takim małym likierku krówkowym sobie teraz skosztujemy przed obiadem, póki tutaj smażą nam się krokieciki.
O, ale głęboko.
O, ale mocno wsadziłeś!
Ale dobra, uratuję.
Dobra, zdrówko.
To zdrówko.
Zdrówko.
Zobaczymy, co to jest.
Pychotka, jak co roku. <laughs> No dobrze, wjechały krokeciki z pikantnym kebabem. Mam tutaj jeszcze sos curry i troszeczkę jogurtu takiego greckiego fajnego. Także o, taki u nas dzisiaj obiad.
Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close.
Dobra, dzieciaki na chwilę są z dziadkami, więc teraz mamy czas dla siebie. Żartowałem, teraz jest czas na sprzątanie.
O, <laughs> tak.
Czas na... Tak, trzeba szybko ogarnąć, bo zaraz wrócą. No i co, jakąś kolację chyba będziemy robić, co?
Będziemy robić kolację, włączymy jeszcze świąteczny film, bo wczoraj zaczęliśmy oglądać, nie skończyliśmy, także to musimy posprzątać.
Dokładnie. Co robić?
No to właśnie, naczynia, dwa kieliszeczki po nalewce.
No, normalne. Ja szybko jeszcze ogarnę stół, bo nawet nie ma gdzie postawić na nim nic. No i co, jeszcze tu jeszcze zabawki, ale to może jak dzieciaki wrócą, to się jeszcze pobawią. No a później co, siusiu, paciorek i spać.
<laughs> Tak, słuchajcie, tam stawiamy krzesło, bo też bardzo dużo pytań dostajemy od Was, na przykład, czy nasze dzieci nie podchodzą do kominka.
To ja się biorę.
Nie. Leoś tak samo jak i Nelcia, prawda?
Leoś potrafi, tak, tylko jeszcze Nelka.
Oni są nauczeni od samego początku, że absolutnie nie podchodzimy do kominka. Nie ma takiej możliwości, jest gorąco, on nigdy do kominka nie podszedł.
Tak.
Nelcia też wie, ale jeszcze tak wiecie, na 1000% nie ufamy, natomiast ona wie, mówi gorące, kominek, B i...
Dokładnie. Ale wie, ostatnio bawiła się, Zabaweczkami właśnie i tam wpadła i zabawka pod krzesło i przyszła do mnie i mówi: tata gorące, tata chodź daj.
No.
Także ja już wiedziałem, o co chodzi. No i jej podałem, także wie, ale lepiej dla bezpieczeństwa niech będzie to krzesełko.
Tak, zawsze sobie postawimy tu jedno krzesełko, tak.
Zaraz idzie spać, więc przesuniemy je na miejsce.
Tak. No i teraz tak patrzę właśnie na te nasze girlandy tutaj i twierdzę, że nie lubię rzeczy na baterię.
No ja też nie. Trzeba wymienić znowu te baterie.
No. Trzeba znowu wymienić baterię.
Znaczy no pierwszy raz w sumie wymieniamy.
Tak, no, a palimy dość często. One się automatycznie włączają i wyłączają, tak samo ta gwiazdka.
Tak, to jest plus, to jest fajne. No, włączają się tam o 17, wyłączają się chyba o 23.
No.
To jest też plus, bo nie muszę wchodzić gdzieś tam i wciskać tych przełączników, ale jednak no te baterie to jest po prostu masakra.
Tak. No, no dokładnie, no ale co zrobić?
Dobra, działamy i będziemy z wami później.
Dobra, idziemy sprzątać. Tak. A w ogóle jak ci się podobają moje nowe włoski?
Jak zawsze 10 na 10.
10 na 10, słyszysz, Sebastian? Jak zawsze 10 na 10. No ja też powiem wam, że jestem bardzo zadowolona. Przebrałam się już w najlepszy sweter na świecie. Ja ten sweter kupiłam w jakimś butiku online w zeszłym roku i powiem wam, że tak go lubię. Jest tak miły, tak przyjemny, taki cieplutki. Naprawdę to jest najlepszy mój sweter numer 1. I noszę go po domku, bo tak mi najlepiej, tak mi najwygodniej. No także ten sweter to jest po prostu no, coś wspaniałego. Też podobał wam się poprzedni sweterek, który miałam na sobie, ten niebieski. W poprzednich vlogach też go miałam. I bardzo dużo z Was pytało, skąd jest. Ano jest, moi drodzy, z Shein. Bardzo ładny, taki głęboki kolor. Ja bardzo lubię takie kolory. Patrzcie, o tutaj jeszcze zinksy poustawiane. Także też zaraz dzieciaczki wrócą i to będzie trzeba posprzątać. Dobra, chodźcie jeszcze otworzymy, póki mamy sekundkę z Krzyśkiem, szybko kalendarz adwentowy z dzisiejszego dnia i z wczorajszego i dalej lecimy ze sprzątaniem.
Dobra.
Okej, to ja otworzę biżuterię.
Dobra, ja już idę.
Czekajcie. Ja otworzę biżuterię. 21 dzisiaj mamy i wczoraj też nie otwieraliśmy. Co to jest? Czekajcie.
Jakieś pierścionki?
Nie, to bardziej wygląda... O, jakie fajne kolczyczki.
A, to kolczyk, no.
Kolczyczki, kolczyki. Takie małe kółeczka.
Małe kółeczka.
Bardzo fajne, no, spoko. I 20, dość duża. Ale ciężko się bardzo to otwiera, wiesz?
No, zapewne.
No, ciężko się to otwiera. Naszyjnik zapewne. Naszyjnik, <laughs> gwiazdka, czekaj. O, jest. Bardzo ładny, bardzo ładny naszyjnik.
No fajnie.
Fajny ten kalendarz jest. Zawsze to coś takiego innego. Dobra, to Krzysiek otwiera skarpetkowe kalendarze.
Dobra, to najpierw 20.
Tu mamy jeszcze czwartą stronę.
Jakaś ciemna, czyli dla mnie.
Wszystkie dla ciebie tak naprawdę.
No tak.
Wow, te są super. A w ogóle masz dzisiaj te. Czekajcie, tutaj kawałek widać.
Tak, mam
W pszczółki i w misiaczki.
pszczółka i miś.
Tak, super są.
Nela mówi mucha.
Że to muchy. A, bo ta jest do tej wczorajszej, tak.
No właśnie.
No właśnie, bo tutaj nam coś nie pasuje. Także tak, ta jest do tej przedwczorajszej, a ta jest już pewnie, skompletujemy z nią z kolejnym dniem. No, trochę się zamotałam.
22.
Dobra, trzymaj 20 z czwartej strony, ja otwieram 21.
Dobra.
Ja mam tutaj, ja sobie zawsze sprawdzam, ja mam tutaj <laughs> szablony do posypki do kawy, wow!
A ja nie.
Ale czad! Pamiętacie, pokazywałam wam ostatnio, że... O, dobra, czekajcie, Krzysiek ma tutaj termofor naturalny, proszę bardzo, sposób użycia.
Proszę, sposób użycia nawet.
O, fajna rzecz, przyda się, fajna rzecz.
No, jakieś kuleczki.
Ja myślę, że można komuś sprezentować.
W piekarniku nagrzanym na 10 minut.
Tak, ja myślę, że taki termofor to można komuś sprezentować.
Worku lub przygotowaniu lub no, fajnie.
No, patrz, jak ładnie wygląda, możesz go wsadzić, patrz, i normalnie...
I on jest albo na ciepło, albo na zimno.
O, no.
Bo można też do lodówy wsadzić na 30 minut i później sobie na karczycho.
No.
Na kaca. A!
<laughs> Dobra, więc przyda się komuś na prezent, myślę. A weź jeszcze, myszko, otwórz mi te...
Dobra.
Patrzcie, ja kupiłam ostatnio tą posypkę w Lidlu do kawy. Taką korzenną. I tutaj są szablony. Otworzysz? Ja to jestem niecierpliwa i rozrywam od razu.
No pewnie.
Od razu po prostu biorę i rozrywam.
No, zaraz sprawdzę.
Dobra, weź rozerwij. Możesz rozerwać ten papierek. Bo nie tak łatwo jest, a nie mamy nożyczek.
Ale powinno pójść, dobra.
Rozrywaj. Ciach, ciach, ciach. I to... Wow, patrz jakie fajne. Ej, super z bałwankiem i ze śnieżką.
No.
Czwarta strona, mogliście dać trochę wcześniej. Na przykład jakby dali 10 czy 5, to mogłabym cały grudzień robić takie fajne kawy.
Super. A no tak, i tak się sypie.
Wiecie, że ja u Sebastiana dziś wypiłam przepyszną kawę, ale czuję niedosyt, idę robić kawę.
Ale fajny, zobacz jaki poręczny.
Nie, idę robić kawę, idziemy robić kawę.
Można schować. Ciach.
Serio, idziemy robić kawę.
Super.
Jaką kawę? Z bałwankiem dzisiaj.
A mi się gwiazdka podoba.
Dobra, z gwiazdką, bo gwiazdka zawsze fajnie wyjdzie. Także czwarta strona, mega. Jest kawa, patrzcie, specjalnie tak rozłożyłam piankę profesjonalnie. No dobra, uwaga.
Próbujemy.
Ojej, żeby wyszło.
Żeby było więcej piany, to by było lepiej, wiesz?
No właśnie wiem, tylko że już nie mam aż tyle piany, bo i tak tej kawy wychodzi dużo mniej, a wzięłam największy kubek.
Tak obawiam się. Obawiam się, że może nie wyjść.
Więcej tej chyba posypki musisz. Weź ją na ten bardziej tryb taki, że dużo jej leci.
Ale to nie wyjdzie, bo jest za mało piany.
Ej, ja wiem, bo my to źle zrobiliśmy, powinniśmy to na pianie położyć.
No, i mówię, że jest za mało piany.
No właśnie. Czekaj, dobra, czekajcie. Jeszcze mam trochę piany. Krzysztof barista. Tak, ze mnie to taka baristka, wiecie, jak z czego co. No ale tutaj Krzysztof barista ratuje sytuację, żeby nie było wtopy.
No i uwaga, czy tym razem wyjdzie?
Wiesz, może nie będzie idealnie, ale...
No dobra, wprawimy się, no, ogarniemy to jakoś. Uwaga. Wow!
Coś tam wyszło. Jak na pierwszy raz, to wiesz.
To jest ładne! Tylko słuchajcie, trochę przesadziłam z mlekiem, bo powiem wam szczerze, że jeszcze troszkę dopieniłam tego mleka. No bo wzięłam duży kubek. Nie pomyślałam o tym. Mogliśmy wziąć mniejszy kubek, zrobić normalną kawę. No ale działają, zobaczcie. No proszę Państwa, powiem wam, że wygląda to całkiem nieźle.
Widzisz, jak mąż zrobi, to...
Dziękuję. I tym oto miłym akcentem VLOGMAS numer 21 kończymy, kochani. Widzimy się jutro.
Oczywiście zapraszamy na kolejny.
Pozdrawiamy Was serdecznie i buziaki.
Numer 22.
Pa! Tak. No i Krzysztof jak coś powie, słuchajcie, to niezły bluepersik może z tego być. Dobra, buziaczki, hej. Pa!